Cześć wszystkim, z tej strony Adik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj e, ważne wiadomości ze świata LEGO Star Wars. E, zostały upublicznione zdjęcia nowych zestawów e, na lato dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I zestawy prezentują się częściowo, no trochę słabiej, częściowo lepiej. Wszystko się dowiecie ten w międzyczasie. Więc zacznijmy. No to mamy na pierwszej stronie już dawny set, czyli e, ten z Tatooine, to jest z początku roku set, to nieważne. Natomiast tutaj wszystkie sety są nowe. I mamy tak, mamy Slave One, w którym będzie e, Din Djarin, czyli no, tytułowy Mando i Boba Fett, z czego Boba Fett w ogóle ma, z tego co wiem, nowy nadruk na torsie i na rękach, więc to jest ciekawe. Otrzymujemy również e, taki mały pojazd, to jest jakiś taki transporter. I tutaj mamy dwóch zwykłych szturmowców, mamy szturmowca mm, tego Grenadiera, chyba tak się tłumaczy. I mamy mm, no tego jednego gościa z, Man- z Mandalorianina, nie pamiętam jak on się nazywa. G- czekajcie, Greef Karga? Coś takiego. E, w każdym razie jest jeszcze jeden set, który jest duży i który mnie osobiście interesuje, czyli ten tutaj o, statek. I w tym statku dostajemy Baby Yodę, dostajemy, e, dostajemy Din Djarina i dostajemy, uwaga, Cara Dune, która e, miała się już nie pojawiać. Wszyscy tak spanikowali, zaczęli kupować te postacie, e, te figurki z poprzedniego zestawa, to się okazuje, że dostajemy ją po raz kolejny. Proszę bardzo. Nie opłacało się kupować. E, dostajemy Fennec Shand, e, dostajemy Moffa Gideona i dostajemy mm, Dark Troopera. Jest to spoko, myślę, że fajne, mm, że fajne te figurki, tylko ten Dark Trooper tak dziwnie wygląda, szczerze powiedziawszy, może takie po prostu zdjęcie. Nieważne. Lecimy dalej, bo na dalej są rzeczy ciekawsze. Więc mamy mandaloriański myśliwiec, który jest po prostu czy, czymś świetnym. Mi się tak podoba. Mega są zrobione te jakby malowania tego statku. Jest bardzo dużo detali. Dodatkowo mamy fajne figurki, do których zaraz przejdę, wam pokażę, ale nie, naprawdę bardzo ładnie ten statek wygląda. Bardzo mi się podoba. I no i tutaj jak widzicie mamy jeszcze salę tronową, na co będzie też zoom za chwilę na zdjęciu. I no i tutaj wystaje trochę ten set z Bad Batch, ale ten set już pewnie każdy widział, bo to już się pojawiło chyba z pół miesiąca albo miesiąc temu. Więc no.
Dalej. No i to są figurki z myśliwca mandaloriańskiego. Dostajemy Gara, Gara Saxona, dostajemy Bo-Katan i dostajemy mandaloriańskiego wojownika, który no, ma specyficzny nadruk, którego jeszcze nigdy nie było. Wow, nareszcie jakieś nowe figurki, jakieś postaci, których w LEGO nie było i w końcu będą. Bo-Katan było co prawda w tych e, z innych firm w klockach, ale w LEGO oryginalnym nigdy nie było. Nareszcie jest, bardzo się z tego cieszę. Gar Saxon, trudny do znalezienia na, nawet w innych firmach. Tutaj jest, proszę bardzo. I jeszcze ten z unikalnym nadrukiem, ten tutaj żołnierz. Super, naprawdę świetnie, me- mega się cieszę tym. No i dostajemy jeszcze ta taki set, to jest ten malutki, ta sala tronowa. Maul, Ahsoka, oczywiście ich pojedynek, tak, Siege of Mandalore. Tutaj mamy tron. Fajny jest y, to jakby ten witraż taki. Nie wiem do końca y, jak on jest zrobiony, natomiast wygląda fajnie. Tutaj te kwiatki jako takie ozdoby, ozdoby sali, fajnie to wygląda. I dodatkowo dostajemy taką puszkę, ten taki jakby, nie wiem jak to do końca nazwać. No to takie zamknięcie, gdzie Maul został schwytany i właśnie złapany. Jest to fajne. No, więc tak się prezentują nowe zestawy. Te, które zostały opublikowane mm, dzisiaj. W ogóle czekajcie. Czy... Myślałem, że ten, że ona ma nadruk na ramieniu, ale nie, nie ma. W każdym razie. E, poza tymi zestawami, które zostały opublikowane już jakiś czas temu, czyli Bad Batch i e, chyba wczoraj czy przedwczoraj zostało opublikowane zdjęcie tej e, komory Vadera. No to teraz dostajemy zdjęcia tych zestawów. No i prezentuje się to naprawdę, naprawdę fajnie. Ja się nie mogę doczekać paru zestawów. E, krąży pogłoska, że ten, ten statek niestety nie będzie dostępny tak bardzo dobrze. Będzie co, e, czymś na zasadzie Razor Cresta, czyli że będzie dostępny tylko w Lego Store i to w ograniczonych ilościach i trzeba będzie czekać i mocno polować na to. Aczkolwiek powiem wam szczerze, że ja chyba zapoluję. O ile na Razor Cresta tak się trochę czaiłem, trochę nie, tak nie wiedziałem do końca co zrobić, to to jednak chciałbym mieć. Fajnie by było mieć drugi taki statek do kolekcji. No, więc taki przegląd wszystkiego tutaj. Mm, mam nadzieję, że wam się podobał filmik. Napiszcie, co sądzicie o tych zestawach, bo dla mnie są naprawdę kozackie. A, no i jeszcze ten kalendarz adwentowy. Średnio mnie to interesuje, ale tu są jakieś rzeczy. Jest e, Din Djarin, mamy Grogu chyba w tym, w tym takim czerwonym jakimś stroju, paru szturmowców, e, ten Człowiek pustyni, e, robot I G. No. Tutaj jakoś nie ma nic specjalnego, no dla mnie ogólnie nie ma nic specjalnego w kalendarzach adwentowych, ale no, tak to wszystko wygląda.
Więc dajcie znać, który zestaw wam się najbardziej podoba, co będziecie może kupować, na co będziecie się czaić. E, dajcie znać o wszystkim. A ja wam dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrypcji, wpadnijcie też na mojego Instagrama. No i do usłyszenia w następnych filmach. Także cześć.